Cześć! A więc to ja, Sektek. Dzisiaj nie będę wam opowiadał, dlaczego mnie nie było przez ponad pół roku, bo zrobię o tym inny film. A dzisiaj chciałem powiedzieć tylko, że wracam. Postaram się, aby filmy pojawiały się regularnie, czyli raz lub dwa razy w tygodniu. Przynajmniej mam taką nadzieję, że mi się uda. Także na dzisiaj to będzie już chyba tyle. Dziękuję tym osobom, które na mnie czekały przez ten cały czas. I bardzo, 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 ale to bardzo Was przepraszam za to, że nie było mnie przez tyle, tyle czasu. No, miałem poważne problemy, no ale mówię, opowiem Wam o tym w innym filmie, a więc dziękuję za obejrzenie tego materiału, za czekanie na mnie. Możecie zostawić like, subskrypcję lub przywitać się ze mną w komentarzu. Cześć!